To ta gierka, chyba można powiedzieć, że to jest takie pożegnanie starej Jett. Tym meczem oficjalnie żegnam starą Jetkę, no i od dzisiejszej aktualizacji będziemy grali nową Jetką. No. Poproszę w komentarzach i na czacie F dla starej Jetki. Siema, tak jak obiecywałem, mam dla was konkurs na nową kolekcję R G X jedenaście Z V dwa oraz do zgarnięcia są również dwa Battle Passy. Jedyne, co musicie zrobić, to na Twitterze dać followa mi oraz Michałowi, dać lajka i udostępnić post konkursowy oraz otagować tam dwie osoby. Link do konkursu macie w przypiętym komentarzu. No i co? Powodzenia. No i wbijajcie dzisiaj na siedemnastą na streama na Twitch T V slash Seny, bo zaczynamy nowy sezon z Michałem. No i cel jest prosty, oczywiście Radianci. Oj, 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 no. Był potencjał w tym pocisku, co? Widzowie? Był.
I flash lamps, wait, one, two, three.
Left, tu, tu left. No i Rejska akurat grała armora, kurczę. Myślałem, że ją zabiłem po tym headzie.
Two, two lamps.
A, ja temu Brimowi dałem heada! Brima trafiłem, jak wychylałem wtedy. Kurde, to potencjał jednak nie był zmarnowany.
Nice try, bro.
Nice. Smokes.
Night night.
Nice.
Push C T, she's push C T. Take my Vandal for you, Reyna.
You should run. One enemy remaining.
Nice.
Nice.
A, A short.
One enemy remaining.
Nice. Nice.
No! Będzie mi brakowało trochę tego instant dasha, nie ukrywajmy.
See ya. You will not kill my ally.
Wow.
One lamps.
One enemy remaining.
<laughs> Dziwny to był kill.
Long.
Czy będę grał na O P M? Chyba tak, podoba mi się bardzo.
Can you smoke long and hookah, please?
Ładny jest.
You should run.
Potrafię wygodnie przed komputerem usiąść, kurde.
One enemy remaining.
Oh, one.
Nice. Coś o nowym agencie. Będzie bardzo mocny na rankedy na początku, bo wydaje mi się, że ludzie będą mocno w szoku, jeżeli chodzi o jego umiejętności.
Nice. Well played, guys.
I will buy you next round, Brim, if you buy me up this round.
Thanks.
Thank you. One hit.
Here. Reloading. Party's over.
Spike down A.
Yeah, let's do that. One twenty on, yeah.
Both, both,
one twenty on on Killjoy.
One enemy remaining.
Last one, one H P.
Myślałem, że sejwują. Dziwna, dzi- dziwna była ta rundka. Brim dobrą inwestycję dał z tym opem. No, opłacała się inwestycja. Ty, a bardziej podoba mi się ta katana R G X czy motylek R G X? To wam się bardziej podoba? Motylek, widzę, okej.
One short.
One showers.
Showers.
Nie! To, to nie trafiło? Chciałem zobaczyć na szocie, jak bliski był ten pocisk. Wydaje mi się, że praktycznie na nią dałem. To naprawdę centymetry musiały tutaj być.
You will not kill my ally. One enemy remaining.
Nice. No nie, no, że ty tak kucasz na rywala.
Spike market.
Ale chciałem, chciałem, chciałem na fragi pójść. Mogę po prostu zostać celowany z operatorem.
Three on A.
Chyba nas shorty. No nie no. Jeszcze dwa heady strzelił tą rejską.
One, one here. Flashing.
Co?
Straight.
Behind.
One behind.
Behind.
O.
Showers. Can you don't go up on uh, on attack? On their side.
Mutat. Ja Majla. What's up, Kejo?
One city. Up play.
Don't play up on attack, bro, yes.
Bro, okay, bro.
Teraz nie ma takich turniejów, żeby Sen mógł zagrać. Poczekajcie miesiąc.
Here behind.
One behind.
Yeah, one heaven, one heaven, one, one down.
You will not kill my allies.
Kurwa.
She destroy my trap.
Party's over. Last player.
Yeah, she's behind.
Last.
Jak zagrałem bez przed premierą Fade? Dużo osób pytało w ogóle na filmach na YouTubie, jak zagrałem Fade, jak ja mam Fade przed wami wszystkimi. Jest taki haczyk, że Riot zaprasza na każdego nowego agenta i nową mapę paru influencerów, czy tam streamerów, youtuberów, nieważne jak to się nazywa, chuj w to, y, do testów zamkniętych, żeby mogli sobie nagrać content wcześniej i później ludzie dostają tą aktualizację. Tak żeby wypromować nowy content w grze.
Let's go. Let's go B. Let's go B, guys. Uh, I have ulti. Uh, Brim, don't smoke. Uh, these and this.
Okay, okay.
One inside Duke.
Kabi, Kabi, Kabi.
N B K! N B K, N B K, N B K, N B K, go out guys! Don't be afraid! Nice! You got this, you got this. Nice!
Killjoy has ulti. Killjoy has ulti. She's gonna play elbow.
Hookah. G G.
Nice.
Attackers win.
Ale ładna była ta gierka. osiem entry miałem na tej jetce, no. Było spoko. To ta gierka, chyba można powiedzieć, że to jest takie pożegnanie starej Jett. Tytuł to będzie prawdopodobnie, jeżeli wrzucę na YouTube'a, to będzie coś w stylu R I P Stara Jett dwa tysiące dwadzieścia do dwa tysiące dwadzieścia dwa, czy to może coś wymyślę lepszego. No ale tym meczem oficjalnie żegnam starą Jetkę, no i od dzisiejszej aktualizacji yy, będziemy grali nową Jetką, no. Poproszę w komentarzach i na czacie F dla starej Jetki, no i przywitajmy nową.